Dzień dobry. Na poprzedniej lekcji rozmawialiśmy sobie o rozwoju liczby ludności na świecie. I powiedzieliśmy sobie, że liczba ludności na Ziemi cały czas wzrasta, a wzrasta przede wszystkim przez kraje słabo rozwinięte, bo o tyle w krajach wysoko rozwiniętych, czyli takich chociażby jak Polska, mamy ujemny przyrost naturalny, natomiast o tyle w krajach słabo rozwiniętych cały czas ludzi przybywa. Ale są też wyjątki, bo są również kraje wysoko rozwinięte, w których również ludzi przybywa. I takim regionem świata, w którym bardzo szybko następ-, następuje wzrost liczby ludności, takie zjawisko nazywamy eksplozją demograficzną, występuje w Azji Południowo-Wschodniej, czyli Tajlandia, czyli Chiny, przede wszystkim Chiny, India. Indie tak naprawdę obecnie są na drugim miejscu pod względem liczby ludności, ale bardzo szybko gonią Chiny, bo o tyle Chiny zatrzymały eksplozję demograficzną, o tyle Indie cały czas zmagają się z tym no niezbyt korzystnym jednak czynnikiem. Dlatego według demografów za kilka najbliższych lat tak naprawdę Indie znajdą się na pierwszym miejscu i przegonią Chiny w ludności, w liczbie ludności. W każdym bądź razie, nie owijając w bawełnę, Azja Południowo-Wschodnia jest to region o największej nie tylko gęstości, ale w ogóle liczbie ludności na świecie. I o tym dzisiaj się będziemy uczyć. Lekcja dosyć krótka i myślę ciekawa. Strona czterdziesta druga, zróżnicowanie, rozmie- zróżnicowanie rozmieszczenia ludności na świecie. Książka, przypominam, taka. I mamy mapę, która nam pokazuje na czterdziestej trzeciej stronie, która nam pokazuje, to jest tak zwana mapa kropkowa i ona nam pokazuje, gdzie tych ludzi na świecie mieszka najwięcej. No i oczywiście na pierwszy rzut oka rzuca się Azja Południowo-Wschodnia. Proszę zobaczyć, nizina Gangesu to jest obszar o największej gęstości zaludnienia w całych Indiach. Dlaczego akurat tam? Ano dlatego, ponieważ mamy tam rzekę, jest to Ganges, a największe w ogóle zagęszczenie ludzi jest tam, gdzie Brahmaputra uchodzi do Gangesu, czyli to zlewisko, tak, to dorzecze, gdzie Brahmaputra uchodzi do Gangesu, jest najbardziej zalud- jest najbardziej zaludnione w Indiach. Dostęp do wody pitnej. Nie zapominajmy, że Indie, że rzeka Ganges to jest święta rzeka Indian, prawda? Drugi obszar w Azji, który jest bardzo gęsto zaludniony i rzuca nam się w oczy, to jest, proszę Państwa, to są Chiny Wschodnie. Dlaczego Chiny Wschodnie? Ano dlatego, ponieważ na zachodzie Chin mamy góry, mamy Wyżynę Tybetańską, no i oczywiście najwyższe góry, czyli te Himalaje, prawda?
Co za tym idzie, klimat jest nieznośny, jest mało wody. Mało wody, ponieważ na północ od Himalajów jest cień opadowy, cała Wyżyna Tybetańska leży w cieniu opadowym. Dlaczego w cieniu opadowym? Ponieważ my wiemy, że kontynent y, azjatycki leży na półkuli północnej, a my wiemy, że na Oceanie Indyjskim tworzą się monsuny. Kiedy monsun letni wieje z nad Oceanu Indyjskiego na Azję, to ta cała wilgoć tak naprawdę osadza się na tych wysokich szczytach górskich, czyli na Himalajach. A dalej mamy cień opadowy. Co to jest cień opadowy? Odsyłam do filmiku, też o tym nagrywałem, bo to jest ważne pojęcie do matury. To dlatego właśnie, jak spojrzymy na Chiny zachodnie, to zobaczymy białe plamy. Dlatego właśnie są góry, czyli ukształtowanie powierzchni jest niekorzystne. Mamy mało opadów, czyli surowy klimat. Poza tym jest mało wody w postaci cieków wodnych, rzek, bo większość rzek w Chinach właśnie znajduje się w tych wschodnich. Poza tym gleby. Tam, gdzie są gleby, gdzie są góry, są gleby słabe, są to gleby takie, są to gleby astrefowe, czyli takie górskie, inicjalne, zawierające dużo kamieni w sobie, czyli tak zwane szkieletowe. Co za tym idzie? No niestety rolnictwo również tam nie będzie yy, obfite. Również Chiny zachodnie nie mają dostępu do oceanu, a Chiny wschodnie mają. To również przyczynia się do tego, że po prostu rozwija się tam chociażby transport kabotażowy, rozwija się tam rybołówstwo, rozwija się tam rybactwo, porty morskie, prawda? Nie zapominajmy, że w, w Szanghaju mamy największy port morski na świecie, prawda? Więc to dlatego, jak spojrzymy na mapę, to widzimy, że te Chiny wschodnie mają tak wielką gęstość zaludnienia. Gdzie jeszcze na świecie, poza tą Azją Południowo-Wschodnią, jest dużo y, ludzi mieszka? Europa Zachodnia, proszę Państwa, Europa Zachodnia, czyli, chocia, Zachodnia, czyli chociażby Niemcy, chociażby Francja, Wielka Brytania. Nie zapominajmy, że Wielka Brytania, mimo tego, że jest krajem no, mniejszym od Polski, ma aż sześćdziesiąt sześć milionów ludzi. Niemcy, proszę Państwa, osiemdziesiąt dwa miliony ludzi, też kraj niewiele większy od Polski, a liczba ludności, no właśnie, dwukrotnie większa. Francja, proszę Państwa, sześćdziesiąt też sześć milionów, podobnie jak Wielka Brytania. Dlaczego właśnie Europa Wschodnia ma tak dużo ludzi? Są, leżą tam kraje wysoko rozwinięte, yy, rozwinął się tam przemysł, jest przemysł high technology, jest przemysł również ciężki, od którego się odchodzi, szczególnie w Niemczech oraz we Francji. Poza tym, proszę Państwa, lepszy klimat, dobre gleby, więcej deszczu, łagodniejszy klimat, bo my wiemy, że czym bardziej na wschód Europy, tym ten klimat robi się bardziej surowy, jest coraz mniej deszczu, yy, zimy są mocniejsze, więc to wszystko wpływa na to, że jednak ta zachodnia Europa no, charakteryzuje się tą większą gęstością yy, zaludnienia. Nie zapominajmy, proszę Państwa, Londyn, aglomeracja, która ma osiem milionów ludzi, proszę Państwa, Berlin, prawie cztery miliony ludzi, największe obecnie miasto w całej Unii Europejskiej, Paryż, proszę Państwa, Frankfurt, Zagłębie Ruhry, czyli największe i najstarsze zagłębie yy, przemysłu ciężkiego w Niemczech. Ale o tym też sobie będziemy mówić. Czyli w Europie to głównie Europa Zachodnia. Proszę Państwa, yy, Ameryka Północna, wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej. Dlaczego wschodnia? To o tym też sobie mówiliśmy na poprzedniej lekcji. Ludzie, imigranci przybyli właśnie, proszę Państwa, ze wschodu, osiedlali się od wschodu. Poza tym na wschodzie jest ukształtowanie powierzchni sprzyjające, są tam niziny, a na zachodzie obu Ameryk mamy góry, czyli Kordyliery oraz Andy. Yy, Również gleby, lepszy dostęp do wody, płyną tam duże rzeki, chociażby, proszę Państwa, rzeka Świętego Wawrzyńca, proszę Państwa, która wypływa z wielkich jezior y, amerykańskich, a wpływa do Atlantyku, tak? Wielkie jeziora właśnie amerykańskie, tak? Wielka, wielkie aglomeracje, które rozwinęły się yy, właśnie przy tych yy, jeziorach. Czy chociażby słynny Bo- Boschwash, który, yy, czyli wielkie megalopolis, które znajduje się w U S A. Ameryka Północna natomiast to, proszę Państwa, przede wszystkim obszary Wenezueli są gęsto zaludnione, przy Kolumbii, przy Panamie, ale również cała wschodnia Ameryka Południowa, tam również rozwinęły się te największe miasta, czyli chociażby Rio de Janeiro, czy największe miasto Ameryki Północnej i całej półkuli południowej, São Paulo. Pamiętajmy również, że São Paulo jest, yy, niedawno się tak rozrosło, bo nie było wcale takim dużym miastem. W Ameryce Południowej mamy również takie zjawisko jak urbanizacja pozorna, ale o tym też nagramy sobie o, o, oddzielny odcinek. W Afryce natomiast, no to spodziewamy się, że będzie największa gęstość zaludnienia. No na pewno nie na terenach saharyjskich, a na terenach Sahelu, czyli na formie przejściowej pomiędzy równikiem, czyli wilgotnymi lasami równikowymi, a terenami pustynnymi. Czyli, proszę Państwa, przede wszystkim jakie kraje? Kamerun, czyli Nigeria, Niger, Gabon, ale również Etiopia czy Egipt. W Egipcie również mieszka bardzo dużo ludzi, ale głównie w delcie Nilu, czyli gdzie Nil uchodzi do Morza Śródziemnego. Dlaczego tam mieszka dużo ludzi?
Rzeka. No właśnie, rzeka. Poza tym, proszę Państwa, żyzne gleby. My wiemy, że w deltach rzek tworzą się najżyźniejsze tak naprawdę gleby, jakie mogą istnieć, obok czarnoziemów, czyli gleby fluwiosole, czyli mady. A one są bardzo dobre dla, dla, dla rolnictwa. Więc proszę Państwa, tak to właśnie wygląda w Afryce. Jeśli chodzi o Afrykę, to największym miastem Afryki obecnie jest Lagos, który położony jest w Nigerii. Ale pamiętajcie również, że to nie Lagos jest stolicą Nigerii, a Abuja. Abuja również jest bardzo dużym miastem. No jeśli chodzi o Australię, no to również się domyślamy, tak samo jak w przypadku Afryki, yy, no ludzie nie będą mieszkać na tych terenach pustynnych, bo w ogóle Australia i Afryka to są najbardziej pustynne kontynenty na świecie, jeśli chodzi o pustynie gorące, bo najbardziej pustynnym kontynentem no to jest bez wątpienia Antarktyda, bo wiemy, że pustynie lodowe też są, prawda? Proszę zobaczyć na wschodnie wybrzeże, na wschodnie wybrzeże czego? Australii, prawda? Tam mieszka najwięcej ludzi. I czynniki tego są podobne jak w reszcie części świata. No i Antarktyda, ostatni kontynent, jest to jedyny niezamieszkały kontynent na świecie. Jest to obszar, idealny przykład anekumeny, czyli obszaru niezamieszka- niezamieszkiwanego przez człowieka. Ale są tam stacje bada- badawcze, również y, Polska posiada tam swoją stację badawczą. Jest to stacja y, Henryka Arctowskiego y, w archipelagu Szetlandów Południowych, w północnej części, y, w północnej części y, Antarktydy, na, w okolicach Półwyspu Antarktycznego, ale inne również kraje też mają tam swoje stacje badawcze. Jeszcze dosyć jeden ciekawy wykres, który przedstawia nam, proszę Państwa, na stronie czterdziestej trzeciej, chodzi mi o ten wykres, który przedstawia nam rozmieszczenie, o ten tutaj, który przedstawia nam rozmieszczenie ludzi w, szeroko, w szerokościach geograficznych, czyli północ-południe, bo szerokość geograficzna północ-południe, równoleżniki, długość geograficzna południki, czyli wschód-zachód. No właśnie. I co my tutaj widzimy? Że większość ludzi, proszę Państwa, mieszka między zwrotnikiem, między równoleżnikiem piętnastym a sześćdziesiątym północnej szerokości geograficznej. No właśnie, dlaczego północnej? Ano dlatego, że nie tam jest lepszy klimat, więcej wody i, i tak dalej. Tylko dlatego, że półkula północna ma więcej lądów po prostu. Proszę zobaczyć, półkula północna to Ameryka Północna, Europa, północna część Afryki, cała Azja. A tak naprawdę jak spojrzymy, ja bym inaczej to może pokazał, tak naprawdę jak spojrzymy na półkulę południową, wezmę atlas, Proszę zobaczyć. O Jezu, wysypały się różne rzeczy. Proszę zobaczyć, ile znajduje się na półkuli północnej lądów, a ile na półkuli południowej. Proszę zobaczyć. Widzimy? Północna, południowa, czyli no na północnej dużo, dużo więcej. I to jest czynnik tego, że na półkuli północnej po prostu mieszka więcej ludzi. Nie to, że klimat jest tam lepszy, nie to, że jest więcej wody, lepsze gleby, tylko po prostu jest więcej lądu, gdzie ludzie mogą się osadzać. I na stronie kolejnej, proszę przewrócić kartę, stronę, mamy obszary o największej gęstości zaludnienia. To my tak naprawdę już sobie je omówiliśmy, a więc waszym zadaniem jest tak naprawdę tylko i wyłącznie yy, jeszcze raz to przeczytać. I na stronie kolejnej mamy takie wykresy, które przedstawiają nam zmiany gęstości zaludnienia na kontynentach i na świecie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i w dwa tysiące dziesiątym. Myślę, że nie muszę tłumaczyć tego wykresu, no bo wykresy słupkowe uczyliśmy już się, znaczy uczyliście na pewno na lekcjach w klasie drugiej, jak zaczynaliście geografię rozszerzoną, to był temat o znakach kartograficznych oraz o tabelach, jak je odczytywać. Dodam jeszcze, że średnia gęstość zaludnienia świata to jest pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy i taką informację również macie na tej samej stronie co wykres. Średnia gęstość zaludnienia na świecie wynosi pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy. Najgęściej zaludnionym kontynentem jest Azja, sto trzydzieści jeden osób na kilometr kwadratowy, a najmniej Australia z Oceanią, cztery osoby na kilometr kwadratowy. Niezamieszkałym na, na stałe kontynentem jest Antarktyda, przebywają w niej tylko okresowo naukowcy, około czterysta osób. Mało ludzi mieszka na Grenlandii, wyspach Arktyki oraz na, na obszarach pustynnych i wysokogórskich. Pamiętajmy jednak, że Arktyka nie jest kontynentem i Grenlandia tym bardziej. To tyle. Temat myślę, że dosyć przyjemny. Waszym zadaniem się jest go dobrze nauczyć, bo temat również dosyć ważny do matury. A na następnej lekcji będziemy rozmawiać o ruchu naturalnym ludności. Żegnam. Do następnego.